Pierwsze pytanie, jakie pada ze strony Szymona, to czy Bóg istnieje? Z mojej perspektywy istnieje chociażby dlatego, że Biblia jest tak, czy inaczej popkultura, życie, w którym w tej chwili funkcjonujemy, jest tak nasycone ilością referencji biblijnych, ilością odniesień do tego, co Biblia ze sobą niesie, że chociażby przez to Bóg wszedł między nas. Nawet jeżeli nie jest osobą, w co wierzy Szymon, to ja wierzę w to, że on funkcjonuje jako część składowa tego, co nas konstytuuje, cywilizację, dociskając pedał patosu do podłogi. Natomiast też w tej książce pojawia się wiele bardzo konkretnych przykładów artystów, takich jak chociażby Nick Cave, którzy z Biblii czerpią pełnymi garściami. Czasami się z nią boksują, czasami ją kontestują, czasami przed nią klękają. Więc zdecydowanie tak.